Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj test pryncypałek. Mamy dwa egzemplarze od doktora Gerarda, pryncypałki waflowe w czekoladzie oraz pryncypałki kokosowe z kokosową posypką. <clears throat> Chrupiący wafelek, ten ma dużo czekolady, też jest chrupiący wafelek, ten jest bez słodzików, bez barwników, bez konserwantów, bez syropu glukozowego, tak? Ten nie wiem.
Daj skład pokażę.
<clears throat> Macie skład do wglądu, jego specyfikację.
Specyfikacja techniczna. Makrosy, jeśli cokolwiek widać. Daj drugie.
Teraz te drugie proszę do wglądu. No.
Makrosy. Trzymaj.
Bez względnego przedłużania przejdźmy do degustacji. To przygotowałem sobie tutaj odpowiednie narzędzie, żeby je otworzyć. Dobra. Można odłożyć. A, no tak, masz. Kamerzysta. Dziś tu była zakrywka. A, to tam. Po co te zakrywki? Niepotrzebne. No. No, trochę niezły taki nieład. Trochę. No, ale co? Trochę małe. Myślałem, że będą większe. Zjadłem całe. Nie jadłem dziś obiadu. Trochę mnie poniosło może. Ogółem to bardzo dobre. Smakowało mi. Taki czekoladowy smak. Nie są jakieś strasznie słodkie. Ogółem to bardzo dobre. No, tutaj ile tutaj cukru? No trochę jest. Może jednak było słodkie. Ile cukru? 82 gramy w sumie będą. No to trochę tutaj tego jest, ale co? Ale było dobre. Uważam, że to takie mocne 9,5 na 10. No i co? Możemy przejść teraz do skonsumowania tych drugich.
Już co prawda otwarte. <clears throat> Tylko trochę mi się pić zachciało. Woda. No.
Ale.
A. No tak. Tak wyglądają te. No i co? Tak. To są trochę bardziej słodkie. Szczerze, to po zjedzeniu tych czekoladowych to już się zasłodziłem. Aczkolwiek są dobre. <clears throat> Nie no, co mogę powiedzieć? Są całkiem dobre, tylko no, może trochę za słodkie, chociaż no to kokosowe, to czego się spodziewać. Aż mi się pić zachciało. <clears throat> Nie no, są całkiem dobre, ale myślę, że będę musiał zrobić drugą przymiarkę, jeśli chodzi o spróbowanie, bo teraz już mnie trochę słodko się zrobiło, więc może, nie wiem, no w sumie może można jeszcze jedną zjeść. Te mają trochę więcej cukru chyba, czy nie? O dziwo nie mają, bo mają... Te mają tylko 74? Nie. Mam czwórkę z matmy, co wy się spodziewacie? Bo mnie strasznie się pić po tym chce. 36 razy 2, 72. No to mniej, ale są słodsze. Więc jak ktoś lubi słodkie te, no to bardziej polecam kokosowe. A jak ktoś lubi mniej słodkie, <clears throat> Przepraszam, ale dalej chcę trochę cukru sobie zjeść, no to polecam te czekoladowe. Ogólnie dla tych daję 9, no bo są trochę za słodkie jak dla mnie, no i co? No i to wszystko chyba, także dziękuję.